Witam wszystkich, zapraszam do oglądania Black Myth Wukong. Okej, lecimy w poszukiwaniu bossa pierwszego może. Ja już znalazłem przejście, sobie gdzieś tam chwilkę pobiegałem. O, jeszcze raz musimy to zdobyć? Ciekawe. Wola, okej. Lecimy więc tędy. Oczywiście przeciwników będziemy eliminować też. I teraz tak. Tutaj mamy drogę właśnie. A tam jest droga powrotna. Jeszcze tylko tutaj wyeliminujemy przeciwnika. Iskra wskoczyła, świetnie. Dwie iskry. No dobra, tu mamy większego, tu mamy bossa. To jest odbijanie, ciekawe. O, nieźle, można powalić. O kurde. Co jest? A, otrzymamy pierwszy czar, tak? Zatrzymanie czasu. No ja nie jestem zwolennikiem czarów akurat w grach, ale okej, no. Może w tej grze... Zobaczymy, zobaczymy.
It's been a while, but the immobilized spell still works like a charm. <laughs> Since you hail from Mount Huaguo, it won't hurt to teach you a handy trick.
Ale w tej grze może będzie trzeba stosować właśnie na bossów. Może będzie to połączone z taktyką. Zobaczymy.
Now, here we go. Give me your hand.
Unieruchomienie, zaklęcie. Prosty gest ręką, który może unieruchomić przeciwnika w miejscu.
There you go. Should you come across any miscreants, just point your finger and release this spell.
No i wtedy można zadać kilka ciosów. No to jest bardzo dobry cios, dobre zaklęcie.
You'll be able to hold them in place while giving yourself a breather. Sadly, mine is but a humble trick. Its power will wear off within a few short moments. Though it's good enough against boneheads like this one. Anyway, just consider it an ace up your sleeve.
To już mogliśmy sobie przećwiczyć wcześniej w pierwszej walce.
The young boys these days know no manners. Fear not. Teach 'em a lesson with your new spell.
Okej. No ale jest bardzo łatwy, trzeba przyznać. Fajne z wyskoku są uderzenia. No i... Bum. No ale fajnie, fajnie. Pierwszy, mocniejszy przeciwnik to nie był boss, taki mniejszy może, no, poboczny, można by tak powiedzieć, ale konieczny do tego, żeby przejść dalej. Otwórz samodoskonalenie, aby obudzić talenty. Samodoskonalenie. Okej. Czyli tak, postawmy może na energię. Wytrzymałość. Okej. Nie mam już więcej punktów, czyli iskier. Więc lecimy dalej. Tam mamy jakiegoś przeciwnika, siedzi. Zajączki skaczą. A przy okazji opowiem, że u mnie na podwórku też żyją właśnie zajączki. Cała rodzinka pod podestem. Już 3 lata. I są zaprzyjaźnione, codziennie je widzę. Nie uciekają, oczywiście ja nie podchodzę, nie zaczepiam, nie ingeruję.
Psy tylko niestety ganiają je, ale poza tym są zaprzyjaźnione. Wieczorami też wychodzą sobie na zewnątrz szukać pożywienia. Ale codziennie wracają. Okej.
Be smarter.
Takie albo takie, dobra. Ja lubię z wyskoku uderzenia, tak jak w Elden Ring, który oczywiście też dokończę. Już seria praktycznie jest dokończona. Jeszcze trochę biegałem, tylko sprawdzałem, jakich bossów można... Jeszcze jest sporo tak naprawdę do zobaczenia, ale boss główny już tylko jeden. Medytuj? Co to takiego? Mówię tutaj oczywiście o dodatku do Elden Ring. Zmiana czasu? W jakim celu to jest i... <laughs> Otrzymaliśmy iskrę za to. Ciekawe. No okej, dobra, lećmy dalej w takim bądź razie. A to mogę rozwalić? O, jest wola w środku. Proszę bardzo. No dobra, dobra, czyli warto to robić. Warto rozwalać te wszystkie skrzynki. Mamy kolejne miejsce odpoczynku. Zobaczmy, czy możemy... Mamy jedną iskrę, użyjemy sobie. Przy okazji. Sklep jest. A co w sklepie? 9 można nosić. Na zatrucie. Poparzenie. Aha, okej.
Do wytwarzania lekarstw, dobra. A zobaczmy tutaj. Postawa. 5 aż trzeba. A, zdrowie odzyskiwane. No dobra, to się przyda. Okej. Lecimy dalej. Trochę obawiałem się, że bo...
Hey, wait! You don't think you can just parade in, do you?
A zaraz mamy jakąś cutscenkę.
It's not that simple. Let me transform you into a golden cicada so you may follow the fires ahead and scout this mountain unnoticed. Fly! <laughs>
Że w owada nas zmienił?
It might be humble, but my shrine is very versatile. You'll get it soon enough.
Okej, no ale... Co, i ja będę latał? Ale jazda! Nie no.
In the depths of Black Wind Mountain, there are secrets galore.
A co z przeciwnikami?
The cicada form may help you explore, but be wary. This form does not last forever.
A, do eksploracji.
Should you find yourself lost, just follow my voice. Now, off you go.
Nie, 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 nie słyszę głosu.
You might not know, but a shapeshifter is on his way here. Master told of it.
O, większy jakiś.
That white wolf is a tough one. The rest of the pack are worthless.
<laughs> Myślałem, że może chlapnie tak ręką. Tylko, że tak, mieliśmy podążać za głosem, a ja nie słyszę tego głosu.
Back when I was...
A że w ten sposób można? O kurde, dobra.
Jedziemy z nim. Ej, ale dwóch? Wow! Ale że szybkie uniki idealne. To jeszcze zwolnienie czasu temu towarzyszy. No świetnie, uwielbiam takie rzeczy właśnie. Orzesz jaki. No dobra, zobaczmy, co w tej skrzyni. Złoto i medykamenty. Ale przywitanie! <laughs> Od razu w łeb porządnie. I z tym tak samo postąpimy. O! Okej, okej. Iskra? No na razie jest bardzo łatwo, jak widać. Trochę się pogubiłem, bo to, co już na samym początku dla mnie się rzuciło, o, zaraz po tej pierwszej walce, że ta grafika czasami się zlewa trochę i nie wiadomo do końca, gdzie iść.
No mamy bardzo wiele dróg, na pewno fajne przedmioty jakieś tam na nas czekają, ale tu mamy walkę z bossem na pewno. No dobra.
Another monkey I see. Why don't you lay down your weapon and join me in Buddha's mercy?
No ma imię, którego nie umiem odczytać nawet.
What say you?
Wow.
You only look.
Okej, teraz będziemy mieli wszystkie butelki. Boss nie jest trudny. Okej, lecimy od razu do bossa. Nie będziemy już tu się wdawać w walki nawet. No i dobra, lecimy z nim.
Ależ. Szybko. No bez sensu. Jazda. Po nim! Ale wykończenie! O, nowa broń.
Master spoke of you, the destined one.
Czerwone pływy, zaklęcia. Gdy dzika nawałnica narasta, z każdym gwałtownym pchnięciem buchają płomienie. Zmieniasz się w wilka Guai i każdym atakiem nakładasz na wrogów plagę poparzenia. Ciekawe. A, nowa zdolność, nowe zaklęcie. Przeobrażenie. Broni rzeczy cenione przez Nioguai często po utracie przez nich życia przyjmują obsesję swoich panów. Zdobycie tych przedmiotów zapewnia zdolności krótkotrwałego przybrania ich postaci podczas walki. Aha, każda postać ma określone zalety, dlatego warto z nimi eksperymentować. Potęga. Przeobrażenia nieustannie zużywają potęgę, a do aktywowania wymagają jej pełnego poziomu wskaźnika. Rzucanie zaklęć podczas przeobrażenia dodatkowo osłabia potęgę, a po jej całkowitym wyczerpaniu automatycznie następuje powrót do pierwotnej postaci. Z czasem potęga stopniowo powraca. Okej. Nie ma. <laughs> No cóż, przydałoby się odpocząć. Zadzwoń dzwonem. Ciekawe, co się stanie.
You just had to make some noise, did you? Now everyone knows you're here. When a chime so grand echoes in the forest, the Yaoguais will surely be alarmed.
Co? Okej. Musimy wrócić do miejsca odpoczynku. Tam jeszcze był drugi boss.
Report to Lord Lingxi quickly.
Spadaj. A właśnie. Aha. No fajnie, fajnie. Szkoda, że tutaj nie mam tego. Ale to jak widać mięso armatnie. Odpocznijmy, przyznajmy iskry. Najpierw odpoczynek. Nie zaklęcie, nie, nie, nie. Więcej energii. No i dobra, a teraz udamy się do tego drugiego. Ale nie trafiłem. O, żeż, po co ja to zrobiłem?
Ale powoli mu energia schodzi. Ma jej bardzo dużo. Wow. Okej, ten boss jest dużo, dużo mocniejszy. Ale tą walką zajmiemy się już w kolejnym odcinku. Dlatego ja sobie w tym momencie zakończę ten materiał. Jeżeli film Ci się podobał, zostaw lajka, zostaw komentarz. Zapraszam również do subskrybowania kanału. Dzięki za oglądanie i pozdrawiam.